Jak dobrze pewnie wiecie, na serwerze Axelcraft niedawno wystartowała nowa edycja Box P V P. Postanowiłem właśnie na tej nowej edycji zagrać. Itemy miałem naprawdę bardzo, bardzo słabe. Postanowiłem więc odebrać nagrodę za połączenie konta z Discordem. Siema! Właśnie przed chwilą stworzyłem nowego Discorda, na którego polecam wbić. Widzisz? Widzisz? Patrz! Wskazuję na to palcem, widzisz? Dołączaj już teraz! Dostałem taki item jak klucz pospolity. Dobra, idziemy sobie. Co za słaby item. Cztery bursztyny, to jest jakaś masakra. Potem rozpoczął się event meteoryty, ale postanowiłem na niego nie iść, bo bym wyszedł za bezpieczną strefę, gdzie tacy bardziej uzbrojeni gracze mogliby mnie zabić. Dobra, co by tu zrobić? Eee, nie wiem w sumie. Nie wiem, co miałbym zrobić. Albo w sumie chyba pójdę pokopać. E, to będzie dobry plan, e, żeby pokopać. Dobra, tu jest kopalnia. I dobra, co kopiemy? Szmaragdy nie, lepiej wykopać lapis, bo się więcej go kopie. Ale to topornie idzie. Nigdy nic nie zdobędę w ten sposób. To idzie tak topornie, że po prostu się nie da. To jest bez sensu. Chwilę potem pomyślałem sobie coś takiego, żebym stworzyć multikonto, na którym zarobię sobie trochę rankingu. Odpaliłem multikonto na Numpremce, no i zacząłem działać. Postanowiłem bić go gołą ręką, ze względu na to, żebym dostał więcej rankingu. W ten sposób zdobyłem ponad szesnaście rankingu.